Cześć, witam Was w czwartym zleceniu z Car Mechanic Simulator. W tym oczywiście odcinku zajmiemy się wykonaniem OBD, czyli skanujemy komputer pokładowy w samochodzie. Tak więc zaczniemy może najpierw od jazdy testowej może. Sprawdzimy, jak tu się ma. Wykonamy tą jazdę testową i zobaczymy co... Znaczy na pewno błędów nie będzie, ale chciałbym wykonać jednak tą jazdę testową. I zobaczymy. I później wykonamy oczywiście to całe skanowanie. Ło, zarzuciło mnie. Dobra. Teraz robimy oczywiście slalom, czyli będziemy jeździć między tymi pachołkami. I jakiś pachołek, oczywiście dwa pachołki już szczeliłem, ale to nic. Teraz mamy test zawieszenia, zobaczymy, ale przejdzie pewnie bez problemu, dokładnie. Test zawieszenia ukończony, teraz zajmiemy się skanowaniem OBD, czyli komputera pokładowego w samochodzie. Aby to zrobić, musimy otworzyć oczywiście drzwi, usiąść za kierownicą oraz odpalić OBD. I czekamy na zakończenie całej operacji i potem zobaczymy w naszym zleceniu, czy wszystko wykonaliśmy poprawnie. Właśnie w tej chwili to całe urządzenie pracuje. Dokładnie, zrobiliśmy skanowanie. Ja jeszcze tak zobaczę, sprawdzę sobie stan części w tym samochodzie, jak to wszystko wygląda. Nie no, super, wszystko jest dobrze, widzę. Tak więc sprawdźmy, czy wszystko wykonaliśmy poprawnie. Mamy status, że zostało to wykonane, auto jest gotowe, aby podbić stempel. Tak więc ja Wam dziękuję za obejrzenie tego krótkiego odcinka i pozdrawiam.